Siemanko widzowie, z tej strony Pawlak
i Luberson i dzisiaj jem najostrzejszego chipsa. Tak wygląda ten chips. Lekko się stresuję.
Weź do buzi. Jak? Chyba git, nie? Wytrzymaj jeszcze, dawaj, 15 sekund dla widzów. 15. Jedziesz, jedziesz. Wierzę w ciebie, wierzę w ciebie. Żyjesz?
Daj mu mleka.
Czkawka. Nie, bez chyba, nie?
Da.
Trzymaj, trzymaj.
Jak oceniasz pieczenie w skali od 0 do 10?
To jest nie... Mój mózg nie czuje tego bólu, tylko sam przełyk i język i moja reakcja jest biologiczna. A mózg nie czuje tego bólu aż tak. Ale nie wziąłbym więcej. Dobra, widzowie, ustaliliśmy tak, że Patryk je ten kawałek za to, że ja zjem te dwa.
No i co? O ja pier...
Co się dzieje, Patryk?
<laughs> Żałuję, że puchnąłem.
Ale Patryk się podjął, więc honorowo było go dokończyć.
Ale ten... Najgorzej język. Już mi drętwieje.